Dobry. Witamy Was na kanale Tomek i
Janek.
Tomek się właśnie ubiera.
Muszę już się ubrać. Niestety.
Takie już niestety
No.
nasze czasy, nie?
No, noc już zaległa. Wakacje to normalnie będzie lato i będzie jaśniej.
No, będzie już niestety jaśniej. Niestety.
No.
Już jaśniej.
No. A jeszcze nad nami wieczór filmowy. To znaczy, że
Patrz, jaka pogoda.
no, u nas w forum lało. U nas w forum lało. I wiało jak normalnie z cebra. Zmarzliśmy jak dwa konia belgijskie. I normalnie nie mogliśmy przeżyć.
Jutro wam pokażemy ten filmik.
Dobra. Teraz ogarniamy się do spania i jutro do forum z panią.
Tak. Mhm.
No powiedz.
Z panią Agnieszką. <laughs>
No, a jutro wybieramy się z pieniędzmi do Eurospar. Kupimy sobie maka, frytki, Eurospar, kolkę, kolkę.
Mhm, to prawda chociaż. No to mi twarz widać.
Czekaj. Jeszcze raz, bo mi nie wyszło.
No dobra, no, nic się nie stało.
Dobra. Tak. Bo czekaj, jeszcze pogubię,
W ogóle się gubisz trochę.
No, powiedz jeszcze to widzą, bo ja się, powiedz to widzą.
Trochę się Tomek gubi, ale na następny raz będzie wszystko dobrze. Zobaczycie, będzie wszystko dobrze.
No, a ja jeszcze chciałam powiedzieć serduszko i teraz spierdalam.
Dajcie łapkę w górę. Słuchajcie pogodę.
U nas zawsze leje.
Tylko u nas tak.
Zawsze leje.
No, ale nie czasami. Nie, ale nie czasami leje, nie?
Śnieg tam był, trochę lał śnieg. To po pierwsze.
Mhm. Ale nie zawsze leje.
Ale no, tak to
Nie zawsze, ale też...
no. A my tu mamy swoje plany, tu mamy swoje plany lekcji.
Ale też powiem, że jest lepiej nawet. Tak. Może będzie tak inaczej widać.
Ale też jest lepiej. Już tak nawet...
Ja już mam naprawione łóżko, to powiem wam, bo takie katastrofa była z moim łóżkiem w ogóle.
Tak, zawsze była katastrofa z łóżkiem.
A.
Zawsze.
No.
Ja też zawsze miałem naprawione. <laughs> Zawsze się...
Ja już miałam rok temu naprawione, bo te łóżko to normalnie pierdut było.
Tak, tak było zawsze z tym łóżkiem.
I ten Sylwester, u nas Sylwester był fajny i udany, bo korkę zrobiliśmy, byliśmy w maku.
Tak. Tak. Maczek McDonaldek to było po pierwsze.
No.
Zawsze.
A my zawsze możemy świństwa jeść, ale nie czasami, nie?
No nie czasami, bo to jest zatrucie pokarmowe, możemy tam...
Chyba zupka chińska też szkodzi na ten.
Tak, też widzowie pamiętacie, że zupka chińska szkodzi. Na jelita bardziej, nie?
No.
Na jelita bardziej szkodzi zupka chińska.
Pokaż nos. Pokaż. No, a zawsze Maczek też szkodzi. Albo ketchup.
No tak, jeżeli też za dużo coli pijemy, to to trawi. Ale pamiętajcie widzowie, że też kola przeczyszcza żołądek, ale nie za dużo pijcie, bo też zatruwa wam pokarm.
A. No. Już mi zrobiłaś i tak smaka na kole.
Oj, to ja nie zrobiłem smaczka.
No.
Takiego
Już mi się chciało pić, normalnie muszę się napić i się napić. Boże święty, muszę się napić.
Zawsze se smaczka mu robię. Smaczek zawsze. Smaczek był zawsze na wszystko. To nie jest tak, że smaczek nie jest zawsze robiony. Smaczek jest zawsze robiony. To nie ma tak, że nie jest robiony. Zawsze. Nic nie było, jakby nie było zawsze. Zawsze było coś robione na smaczka. Przezawsze. To było tak, że był zawsze robiony smaczek i przezawsze. Zawsze był robiony smaczek. Było tak zawsze. Było zawsze, zawsze. Zawsze. A teraz wam pokażę, widzowie, plan lekcji. Zobaczcie, widzowie, to jest moje zdjęcie. Ale też widać? Widać. Zdjęcie z wakacji. Ale też ładnie wygląda. To było robione zdjęcie z wakacji. <laughs> Zobaczcie, czy ja tak samo wyglądam. Wątpię, bo to, Jezu, jak ja pokazuję, ludzie. Tak. Zawsze tak było pokazane. Nigdy tak nie było. Po pierwsze, było. Jakby nigdy coś nie było, to zawsze nam to wychodzi. Jakby nigdy nam tego zawsze nie wychodziło, to jest tak. Postawię was.
Zawsze to zdjęcie przypomina mi takie sekrety z wakacji. Nie wiem, czy to jest w ogóle napisane. Czy taki sekret był? O? Może było. A może coś jednak było w tym sekrecie? Może chociaż był jeden sekret.
A ja właśnie przyszedłem z tym piciem wodą, bo on zawsze mi robi smaka.
Tak, zawsze trzeba się...
On mi zawsze robi smaka normalnie. Widzowie, to jest jakiś koszmar. On normalnie... On pije czasami kolę, ale mnie dzisiaj normalnie zdradził.
Zawsze jest...
Nie chciał ze mną jechać. Się wkurzył tak na mnie, że się obrażam.
Tak, to są zawsze takie pierwsze problemy naszego koleżeństwa. Zawsze jest największy robiony problem, że zawsze się kłócimy. To nie ma nic trudnego. Zawsze jest jakaś kłótnia w naszym przyjacielskim zrozumieniu. To nie było tak. Zawsze. Zawsze. To zawsze ten pierwszy odcinek jest zawsze nudniejszy. Co my gadamy. No dobra.
Ja muszę siku. Ale na razie niech to Janek nagra, bo ja już muszę znowu iść gdzieś. Widzimy się za 5 minut.
Właśnie. Zawsze tak było. O, to ja wam pokażę, co ja mam tutaj. To nie jest tak, że ja wam nic nie pokażę. Mamy tutaj karteczki urodzinowe, takie mini, mini karteczki. O, jeszcze nie było w ogóle. Ja wam powiem, że było zawsze pokazane. Teraz wam pokażę. Patrzcie. O, idzie Tomek, się
A jutro jedziemy z panią. Co ty powiedz?
do formy właśnie mówiłem. Ale powtórz jeszcze tak.
Z panią Agnieszką. Tak w ogóle. I spędzimy sobie wieczór. Taki fajny. Ale jak jest ślisko, to jest jak ślisko, to że ja się oplałem.
Tak.
To zawsze jest...
My zawsze mamy tak, że to jest śmieszne i my się oblewamy. Zawsze się oblewamy.
A tu jest już oblana ściana. Tu już jest polane łóżko.
Tak, bo wczoraj była taka sytuacja, że mi kubek mi wyleciał mi całą herbatą.
I właśnie... No, i taki, zobaczcie, tu jest takie Wiecie.
Widać plamę?
Siku jakieś.
Tak, jakby było normalnie, by było siku zrobione. Jakiś taki barwnik z pomarańczowym ekstraktem jakimś, nie?
No, ale jakimś...
Tak jakiś pomarańczowy ekstrakt.
A chciałam wam powiedzieć, widzom, że pozdrawiam wam i wszystkie fanki.
Tak. Też będziemy mieć swój profil na Instagramie. Tomek i Janek. Jeszcze nie jest założony, ale też polecam. Będziemy zakładać.
No, ja to powiem jedno. Siebie.
Wpadajcie na TikToka Tomek i Janek. YouTube.
No, obiecuję, że będzie super.
<laughs>
Trzymaj swoją...
To nie... <laughs> Dobra, Tomek. No.
Usuwaj to.
Nie, dobra, Tomek.
Dobra, kończymy na dzisiaj. Do widzenia.
No, jeszcze się wam w łazieneczce wypowiem. Jeszcze możemy gadać, nie? Czy już gadanie nie? Czy w tym roku nie gadanie?
Już nie, bo już w tym roku nie gadanie, bo trzeba ugotować piernika jutro na świąteczną Wigilię i do widzenia.
<laughs> Dobra, to jutro. Już była Wigilia, nie pamiętasz?
A, dobra, to zrobimy piernik świąteczny, zrobiliśmy pierniczki, ozdobiliśmy je ładnie i
Była, była. Bardzo były przepięknie ozdobione.
no,
Zawsze przepięknie.
to do widzenia.
Do widzenia. Jeszcze się z wami z łazienki połączę. To życzymy wam miłego dnia, no bo będziecie to jutro dopiero 19:30 oglądać.
No.
Dopiero.
No.
To jakoś się jeszcze będzie się dobrze spowiadało, myślę. Nie? <laughs>
Dobra, już kończymy. Do zobaczenia na następnym razem.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Papaszki.
Jeszcze się z wami połączę się w łazience.
Już mówiłeś to.